Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj wideo do sprzedaży Peugeot 307 SW, kombiaczek z roku 2006. Niedawno sprowadzone auto z silnikiem 2.0, 143 konie, to jest ten pożądany motor, bardzo dynamiczny, oszczędny w sumie jak na benzynową jednostkę, tam około 8,5 litra to pali. No i to jest jednostka taka sprawdzona. Bardzo dobra, bardzo dobrze w tym samochodzie się sprawuje. Wersja naprawdę fajna, bo tutaj jest i tempomat, i jakieś tam sterowanie radia z kierownicy, dwustrefowa klimatyzacja automatyczna, komputer pokładowy, gdzie tam zaraz wyświetlę i ten wyświetlacz też sobie działa, lusterko, te wsteczne, zawsze zapominam tej nazwy, fotochromatyczne. No i oczywiście panoramka, która nam uprzyjemnia naprawdę jazdę, nawet w taką pochmurną właśnie pogodę to też jest bardzo, bardzo przyjemnie w tym samochodzie. 4 razy elektryczne szyby, elektrycznie sterowane, elektrycznie składane i podgrzewane lusterka. Czujnik cofania mamy też w tym aucie. Z tyłu, dlatego powiedziałem cofania, bo tylko z tyłu, czyli czujnik parkowania tylne. O tak, żeby było to fachowo. Czyli tak naprawdę autko fajnie wyposażone, jak na tam szósty rok, jak na Peugeota 307, to naprawdę to wyposażenie jest bogate. Mało tego, wersja jest siedmioosobowa i to te oryginalne fotele z tyłu są, nie jakieś dokładane, nie dokładane te z tej tylnej kanapy, tylko po prostu takie normalnie, tak jak były to fabrycznie montowane i jest to wersja siedmioosobowa. Co też jest, myślę, dużym plusem tutaj w tym samochodzie, w tym konkretnie tym egzemplarzu. Bardzo zadbane auto z zewnątrz, oryginalny lakier caluteńki. Ma drobne wgniotki czy ryski tam po prawej stronie troszeczkę, to też tam będzie widać na zdjęciach, ale to jest minimalnie. Ja nie wierzę, że ktoś będzie to naprawiał w samochodzie z 2006 roku, ponieważ jak ktoś tam ruszy, jak ktoś tam zacznie coś robić, to dopiero zacznie rdzewieć. To tak jak teraz jest, to tak zostanie i tam się nic nie stanie. Natomiast jeżeli ktoś tam już zacznie coś wycierać, docierać, to już tylko będzie gorzej. Więc moim zdaniem to w niczym nie przeszkadza. To jest normalny ślad użytkowania, jak na 2006 rok. Nie dajmy się zwariować, o tak powiem. No tak to bez rdzy auto naprawdę fajne. Z kraju troszeczkę cieplejszego, gdzie zimy nie ma, więc zupełnie nie ma korozji tutaj. Dobra, bo już się rozgadałem. Odpalamy maszynę.
Przyciszymy radio. No mówię, tutaj wszystkie kontrolki niepotrzebne jakby gasną. Tutaj jest wyświetlacz właśnie i godzinki i tutaj jakiegoś tam komputerka pokładowego też i oczywiście audio, fajnego audio. Tu jest schowek klimatyzowany również właśnie, jeszcze też z tym napisem AC. O tempomacie już mówiłem. To tak wszystko chyba powiedziałem, więc tylko sobie go ładnie tutaj obejrzymy, jak ten samochód się prezentuje wewnątrz, na zewnątrz. Bo to jest jakby istotne. Najistotniejsze. No wewnątrz naprawdę. No na ten fotel to na te 208 tysięcy tam raptem, no to naprawdę jest ledwo co przygnieciony tutaj. To nie jest nic, jakiś paproszek, tylko to nie jest nic zniszczone. Na górze tą panoramę mamy działającą. Może tam ją troszeczkę przymknę, nie będę już cały, bo ten film będzie wielki, trwał, ale widać, że chodzi, więc tam sobie ją zatrzymamy. Ja bardzo lubię z tym dachem otwartym jeździć. Co my tu mamy jeszcze? No mamy tutaj stoliczki do tylnych siedzeń. No i mamy te tylne siedzenia, o których mówiłem. Dwa tylne siedzenia. W większości jeździły jako złożone, więc takie troszeczkę przygniecione też są. No ale tu mówię, można je wyjąć całkiem tutaj z bagażnika, można je złożyć, tak jak jest na jednym zdjęciu. Ja to już może jedną rączką nie będę tego robił. No i cóż, dalej. Lecimy dalej, lecimy do silnika, żeby to też, mówię, wieki nie trwał ten film. Ładna lufelga, jeszcze zapomniałem. Opony z przodu ładne, z tyłu bym powiedział takie sobie też, żeby każdy wiedział. Na takie dojeżdżenie, że tak powiem. Klimatyzacja, jak słychać wentylator, to znaczy, że działa. Znaczy, że to wszystko chodzi tak, jak się należy. Poduszkę silnika wymieniłem. Wydaje mi się, że przydałoby się poduszkę skrzyni biegów, która tutaj jest pod akumulatorem, też wymienić, ale tego się już nie podejmuję, ponieważ tu mam takie sprawy, że tak powiem, rodzinne, ale to już każdemu, kto przez telefon, to będę tam wytłumaczył, o co chodzi. Właśnie sobie wentylator teraz przestał chodzić. Jeszcze czujnik deszczu zmierzchu też jest w tym samochodzie. Światło przeciwmgielne. No, samochodzik się prezentuje super. To mówię, oprócz tej no, takiej jednej jakiejś wgnioteczki drobnej, to naprawdę no, nie rzutuje. Nie można robić tutaj nic z takiego powodu, tak powiem. To nie rzutuje na jego ładny wygląd nawet, bo to się nawet tak nie rzuca w oczy, jakby się wydawało może na tym filmie. Wygląda samochód cacko. W bagażniku już byliśmy, więc jeszcze z tej strony może go tam obejrzymy, zerkniemy.
Nie no, w środku już w sumie byliśmy, więc tak naprawdę 6 minut, więc też już nie ma co przedłużać bardziej. Co, zapraszam do mnie, wpadajcie Państwo obejrzeć ten samochód na żywo, przejechać się, bo to jest chyba najważniejsze jakby odczucie w tym samochodzie. To tyle. Bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie.